Czołem! Witajcie w Super Mario Bros. X. A może nawet Super Mario Bros. X dwa? <laughs> Nie pamiętam, co ostatnio nagrywałem. Nagrywałem... Tak, nagrywałem Invasion dwa epizod. Super Mario Bros. X. Chyba. No, okazuje się, że jest y, coś nowszego. X dwa. E, dzisiaj to podejdziemy do zagrania w Princess Cliché, co nie jest... No chociaż może, nie wiem. Może trochę cliché, może nie. Nie wiem, zobaczymy. Czy można wyjść tą rurą? Nie, nie można. Mamy tylko trzy życia, to jest mało, a ta gra jest troszeczkę... Yy, starczy chyba powiedzieć, że nie jest... Przepraszam, nie jest dokładnie tak, jak ją pamiętam. Mario, księżniczka Daisy szukała cię. Powiedziała coś o cia- cieście. Czemu nie pójdziesz do zamku, żeby się z nią spotkać? Nie zapomnij wziąć trochę grzybków z piwnicy. Dobra, pójdziemy. Czy Spencer grzybków wydaje nam? Wystarczą nam dwa. Ciekawe, czy z tego... Czy z tego bloku kończą się grzyby? W sumie to powinienem pewnie podejść któregoś razu do epizodu Invasion dwa jeszcze raz. Lepiej się zbieraj. Bo możliwe, że rzeczy się pozmieniały? Nie wiem. Na pewno gra wydaje mi się dziwna. Było w tym trochę takiego, że tak powiem, dźwięk, które pochodziło z tego, że to jest fangame. Ale też możliwe, że pewne, pe, pewna fizyka uległa zmianie. I to jest y, nie za fajne. Natomiast są rzeczy, które pamiętam. Kucamy, wciskamy atak i hej, wyciągamy sobie z ziemi rzeczy. Miniony przejęły drogę. Uważaj. Dobra, spróbujemy uważać. Niestety dają mi tu tylko grzyb. O, mogę sobie rozstawiać rzeczy. Co? Wydaje mi się, że one, tak, powinny blokować wrogów. W takim razie moglibyśmy nazbierać sobie dodatkowych żyć tutaj. Ach, crap. Jedna rzecz jeszcze. It's not what I wanted. A, okej, tak może być chyba.
Ale muszę jedną muszlę stąd zabrać. Dobra. I ta muszla mi się przyda, żeby do ataku. Tak jakby. One powinny stamtąd wychodzić cały czas. Problem będzie taki, że niektóre będą wychodzić na zewnątrz. Nie, to nie jest dobre miejsce na zbieranie żyć. Spadajmy stąd. Zresztą po co komu dodatkowe życia, nie? Zwłaszcza, że w tej grze są Yoshi. Co my tu mamy? Patrzcie, można zjeść... Okej, nieważne. Jednak nie można. Jak się okazuje, jednak nie można. Okej, ta gra lubi... Yy, znaczy ten epizod lubi rury, z których bardzo szybko, bardzo często wypadają przeciwnicy. I jajka, w których yy, nie siedzą Yoshi, tylko jakieś nieprzyjemności. O, cześć. Cieszę się, że to złapałem. Co tam masz do powiedzenia? Zniszczyli most! Będziesz musiał znaleźć inną drogę naokoło. Well, do I? Może wystarczy się rozpędzić i skoczyć. Nie wiem, jak długi, duży ten most jest. O, o. Nie rozpędziłem się za dobrze, ale żyjemy. <laughs> Nie no, można to po prostu przepłynąć. Jest chyba... To jest chyba sposób, żeby ten, żeby wrócić. O nie, teraz nigdy nie wrócę do domu. Jakby się dało go zjeść, to mógłbym cię przeprowadzić. Ale tak chyba faktycznie jesteś zgubiony. A, no tak. Czerwone muszle zamieniają się w płomień w ustach Yoshich. W większości, jak nie we wszystkich. A? Okej, nieważne. Ej, widzieliście to? Pod tym blokiem jest woda. Hitbox wody wychodzi za wodę. Ciekawe. O, kolejna szansa. Może? No nie, kiedyś się uda, może. Uważaj, Mario, za chwilę tam jest niebie- różowy... Niebieski, dlaczego niebieski? Różowy dinozaur. I nikomu nie pozwoli przejść. Ha, a co powiesz na to, Birdo? Może ci przywalę tym. Dawaj jajo. Wszyscy wiemy, jak z tobą walczyć. Każdy grał w Super Mario Bros. dwa. U S A. Oh no! Masz. Dlaczego ja jestem... Nie! Yoshi wrócił. Dobra, ostatnia szansa, żeby w tym poziomie zjeść warzywko. Nieprawda, jeszcze mam dwie. Udało się! <laughs> Tylko nic z tym nie zrobię. Idziemy dalej. Po prostu.
Wkurza mnie ten poziom. Na mapie jest jako czerwony. Standardowo oznacza to, że ma dwa wyjścia. Nie w tym przypadku. Ten skarb pomógłby ci pokazać Bowsera. Szkoda, że jest mój. I nawet nie próbuj na niego patrzeć. Zobaczmy, co jest w środku. O jakim skarb... Złodziej, teraz pokażę ci moją prawdziwą formę. Ja też wam coś pokażę. Jak stoi sobie tutaj ten power-up, to nie może do nas podejść. No, nie możemy się cały czas bronić, nie? Uuu, w dobrym miejscu siedzisz. W sumie mogę na nim po prostu tutaj siedzieć jako jeździec Yoshi. Co tam masz do powiedzenia? Cudowna noc w grzybowej wiosce. Więc szukasz gwiazdek, tak? Szukam gwiazdek? Popytałbym w mieście. Yy, tak się składa, że szukam faktycznie gwiazdek. Ten złodziej ukradł moje ciasto. Niom, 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 niom. Co za dziwny dom. Zagadajmy tutaj z mieszkańcem. Wynoś się z mojego domu. Niestety chyba nic tu nie ma. Musiałbym pewnie spojrzeć w edytor map. A mamy taką możliwość. Słyszałem, że gdzieś tutaj jest gwiazdka ukryta w jaskini pod Mushroom Pass. Cokolwiek. Co tam masz? Szukasz gwiazdek? Dam ci swoją. Okej. Miły jesteś, gościu. Chyba nawet wezmę. Mamy pierwszą gwiazdkę. Już nie będę ukrywał, że nie wiem, bo widzieliście na ekranie zapisu. Do zebrania jest dziesięć gwiazdek. Już przeszedłem ten poziom. Przećwiczyłem sobie. Możemy też wejść tutaj. Na szczęście to nie działa tak w Super Mario World. Jakbym wziął tego grzybka w Super Mario World, to nadpisałby mi mój listek. Na szczęście tutaj to tak to nie działa. Goombas are invading my basement. O, widzieliśmy tutaj, że jest jedna gwiazdka. Nie wiem czemu to jest jedyne wejście, które sugeruje, że jest gwiazdka. Wiecie co, w sumie to zmieniam zdanie co do tego mylącego, że... Auć, dobra, Yoshi, wiesz co, możesz zjeżdżać jak chcesz. Jak taki jesteś. Mam tu lepszego Yoshiego. Yoshi dwa zero. Niebieski Yoshi. I came down here looking for treasure, but all these blocks are in the way. Spokojnie, ja sobie to ogarnę.
O, o. Powinienem sobie zachować jeden na później. Teraz możemy latać. Tutaj są pewne rzeczy, które są niezgodne ze światem Mario. Normalnie moglibyśmy jako Yoshi latać w nieskończoność. Nie w tej grze. Normalnie też po jakimś czasie Yoshi połyka przedmiot, który ma w pysku. Nie w tej grze. A jest jeszcze jedna rzecz. Yy... Jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o skorupiaki różnego rodzaju, czy to Koopa Troopa, czy Fuzzy Beetle, yy, raz schowane w skorupie już z niej nie wychodzą. Więc yy, ja... Ja... W zasadzie nie wiem, dlaczego robię to w tej kolejności. Ale tutaj mamy jeszcze jedną rzecz, więc faktycznie są tu dwa wyjścia. Ja jestem po prostu głupi. A gdzie jest to jedno wyjście, to może możecie się domyśleć, gdzie jest, bo to jest droga, której nie wyeksplorowaliśmy. Przy moście. O, przy moście, tak, przy moście. Czyli tutaj jest rura, do której mogę wejść. Łoła! O! <laughs> Fragmenty jajka spadły. That's new. Ale tak, patrzyłem na ten edytor map, bo wydawało mi się, że tu jest więcej wyjść jeszcze. I że poziom yy, z czerwoną kropką będzie oznaczał, że otworzy mi się jeszcze jakiś inny poziom? Poziom? Ale nie, po prostu tutaj mamy jeszcze jedną gwiazdkę. Numer trzy. A i trzy życia. Dobra. Na razie to chyba starczy. W następnym odcinku wejdziemy do zamku, gdzie w zasadzie powinniśmy spieszyć od razu i bo Daisy wołała. Ale dobra, może się nie obrazi, że poczeka do następnego odcinka. Trzymajcie się!